Mogę zgadywać. No to pierwsze, nie mam pojęcia tak szczerze.
<laughs> To możesz potem wrócić do tego.
No dobra, dobra.
Dobra. Na tym zdjęciu obstawiam, że może to być pan Siewruk i tak szczerze mówiąc to bardziej właśnie po twarzy ślicznej pani tutaj na zdjęciu przedstawionej niż po samym jakby chłopcu.
Dobra, to, to bym powiedział, że to jest Filip Siewruk.
Tak jest.
No dobra, to jest na pewno Czempi, to poznaję.
No to to jest raczej proste, widać, że jakiś dobry uczeń, pan Czempiel, obstawiam.
Tego pana też nie kojarzę. Kogo by to jeszcze, no to nie wiem, Chylu?
<laughs> Nie.
Marcin?
Nie. Teraz idziesz od najstarszego do najmłodszego będziesz szedł.
No nie wiem. Tak. Kiwi?
Tak jest.
To jest Kiwi? No niepodobny.
Bo ma włosy.
No tak, tak.
O kurde.
To jest z tych trudniejszych.
O masakra. Ja tu w ogóle patrzę teraz na podłogę, patrzę na drzwi, to są lata takie może już nawet wczesne dziewięćdziesiąte, może późne osiemdziesiąte, może ktoś starszy. Może kiwi. No nie zgadnę, powiedziałbym, że kiwi.
Dobrze.
Tak?
No tu... Nie wiem, nie.
O masakra. O masakra, to... A jest taka sytuacja, że można wracać do tego zdjęcia, czy nie?
Tak, tak, tak.
Czyli możemy do tego wrócić? Zostawimy to dalej. To bym powiedział, że nawet takie troszkę podobne do dziewczynki jest, ale...
To nie wiem. Zupełnie podobny do nikogo.
Mały stwierdził, że to ty.
Że to ja?
No.
No, w sumie. Nie wiem. Czyli to na pewno nie mały, to wiemy. Eee...
Proszę, stanę tak dalej. Na pewno nie pan Chyliński.
No kto jest jeszcze blondynem w, tym, w tej drużynie?
No, Kuba Andrzejewski.
No to czy wygląda ci na Kubę Andrzejewskiego?
No nie, no do tego... Do tego... No i jeszcze Raju jest. Rajewicz. Ale to...
Jest blondynem?
A nie?
A tak?
No mi się wydaje, że tak. Ciemny blond. Już nie ma blond... Czekaj.
Dam sobie na tapetę Kachelski, Kachel albo Dzierżak.
Kiwi, Wilku. No Winiu jest jeszcze blondynem, ale Winiu już był.
No ale to już mamy.
Karol?
Nie.
No,
A też jest blondynem, o Boże, nie pomyślałam, dobra.
no widzisz, no to słabe, podpo...
To jednak dużo tych blondynów w naszej drużynie.
słabe podpowiedzi dajesz.
No dobra, to sobie wrócisz do tego później.
No ale to nie mam pojęcia, kto to jest.
Nie, no nie mam pojęcia, co to jeszcze może być? No na pewno nie Wilku.
<laughs> No blondynem to nie jest, no.
No jejku, masakra, nie wiem. Kachel.
Dzierżak.
Dzierżak? Kurde!
Ale taki był nabity.
No.
To, to
Wiem, to jest Maciuś, to, to na pewno, to poznaję.
zdjęcie jest jakieś takie oszukane z boku. To ja z profilu mam zgadywać? To jest... Yy... Nie wiem, czy to nie jest hala w Zgorzelcu. I to, czy to pan Zabłocki?
Mm.
Dobrze ci idzie eliminacja, no.
No, taką drogę, drogę sobie obrałem, ale już nie pamiętam, kto tam dalej jest.
<laughs> To jest w tej drużynie.
A Wojtka jeszcze. Wojtek Dzierżak tam byś był? Był na tych zdjęciach Wojtek?
Był na zdjęciach.
Czyli musimy wrócić. Zapomniałem o Wojtusiu.
Jak możesz.
No to nie gadaj, że ten, że ten blondyn to był Wojtek.
To jest Wojtek?
Naprawdę? No trochę w sumie. Nie no, niepodobny.
<laughs> Dobrze ci idzie.
Nie no to, no to jest Piotrek, Piotrek Winkowski.
To to już chyba każdy wie, nasz silny podkoszowy. Winiu.
Ale patrz loczek od początku, nie?
Tak, tak.
Tutaj. Hmm. Kto to może być? Jakiś Kraków tutaj z tyłu. Hmm. Nie mam pojęcia.
<laughs> Dobrze ci idzie, bo...
O, tutaj leworęczny shooter Karol. Tu nawet jest chyba napisane Karol, więc idealnie się spisało Karol.
Nie ma szans, że zgadnę.
No ale to jest łatwe akurat.
To jest łatwe? To jest
Masz podpowiedź na zdjęciu.
Karol.
No.
I tu? A to ten z piłką, tak?
Tak.
Zielona Góra. Może być to jakaś podpowiedź, aczkolwiek nic mi to nie mówi. <laughs>
O, tutaj Zielona Góra na koszulce, hala stara skala w Zgorzelcu. Pan Rajewicz.
mm.
Teraz musisz wygooglować jakby historię naszych zawodników, kto jak za dzieciaka grał w Zielonej Górze.
Marcin może? No ale to nie, na pewno nie jest Marcin. Eee, praworęczny, czyli na pewno nie, nie Karol.
Już Karola miałeś, no.
Gdzie miałem Karola?
No przed chwilą.
A, bez kitu. W Wilku?
Nie. Wilku jest z Opola.
No dobra, ale może grał w Zielonej. No Chylu też nie, bo, bo jest z Bydgoszczy, to raczej go odrzucam. Kuba jest z Włocławka, to też go odrzucam. Wyeliminowałem tak, Małego, Chyla, Kubę, no, Karol był, Wilka, Wilk to nie jest, Filip był, Czempi był, Rajewicz to też nie jest. To jest Rajewicz? To jest Wiktor? No to bym się nie spodziewał.
No powiem ci, słabo ci poszło.
No słabo, słabo, no ale no chłopaki się zmieniają, nie? No, no to tylko Czempi był podobny do siebie, tak naprawdę.
Na kiwinie.
Kiwinie, Kiwinie, bo miał włosy.